Witam, witam moich wszystkich zacnych widzów. Dzisiaj taka historia, która wyszła w komentarzach, że czy my możemy się modlić do aniołów, czy możemy modlić się do Matki Bożej. Odpowiedź jest nie możemy. Nie możemy modlić się do Matki Bożej, tylko poprzez Matkę Bożą. Czyli prosimy Matkę Bożą o wstawiennictwo. Matka Boża nie jest Bogiem, w wyniku czego my modlić się możemy bezpośrednio tylko do Pana Boga. Ale to zły pomysł. <laughs> Bardzo zły pomysł. Czyli nie modlimy się do Matki Bożej, tylko prosimy Matkę Bożą o wstawiennictwo. I należy to prosić, ponieważ w moim odczuciu dojście do nieba bez Matki Bożej jest niemal niemożliwe. Jest niemal niemożliwe. Chodzi o to, że nasze modlitwy, które skierujemy prosto do Pana Boga, są niesłychanie byle jakie. Żeby modlitwa była dobra, to nasz poziom umysłu, serca i ust powinien być na tym samym poziomie, a nie jest. Natomiast kiedy my mówimy różaniec, czyli prosimy Matkę Bożą o to, żeby się modliła w naszej intencji, to Matka Boża to robi. Matka Boża zaprasza nas do różańca, prosi o to, żeby go odmawiać. Czyli my się modlimy poprzez Matkę Bożą z prośbą o to, żeby zaniosła nasze modlitwy do Boga i w tym momencie nasze modlitwy dochodzą do Boga w sposób doskonały. Więc jeśli ktoś kombinuje, żeby prosić bezpośrednio Pana Boga, no lepiej nie wychylać się, <laughs> można podpaść. Chodzi o to, że <clears throat> jeśli ktoś umie się naprawdę modlić, koncentrować się i prosto do Boga, no może i można, mnie to się nie udaje. <laughs> Ja zdecydowanie poprzez Matkę Bożą, ponieważ ja rozumiem, że moja modlitwa jest byle jaka. Ja to kojarzę. Do doskonałości to daleko. Ja zdecydowanie wolę, żeby moją modlitwę do Pana Boga zaniosła Matka Boża, która mówi o tym, że ona z przyjemnością to zrobi. Jeśli Matka Boża z przyjemnością zaniesie moje durne, małe, byle jakie modlitwy do Pana Boga, to ja się niesamowicie cieszę, bo to jest ogromna różnica, kiedy Matka Boga, która go urodziła, która jest w tej chwili królową nieba i ziemi, wszystkich zastępom aniołów i świętych, no to to jest różnica, tak? <laughs> Modlitwa Matki Bożej i moja. Panie Boże, bardzo Ci dziękuję, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.